Już w najbliższy weekend w starej części Konina zagoszczą regionalni artyści, rzemieślnicy, twórcy rękodzieła, pasjonaci i kolekcjonerzy. A wszystko za sprawą czternastego już jarmarku Świętego Bartłomieja.
Dużo e, oczywiście takich, bym powiedział, stałych atrakcji, czyli właśnie ten e, rzemiosło, rękodzieło, e, ale też są nowości, między innymi e, miasto Toruń e, wyekspediowało delegację do nas, żeby e, pozwolić mieszkańcom Konina wybić e, średniowieczną monetę. Będą również warsztaty pieczenia piernika. E, W trakcie imprezy będzie, będą też prowadzone warsztaty muzyczne capoeiry z wytwarzaniem brazylijskich instrumentów. Em, Także i sporo się będzie działo.
Wszyscy, którzy pojawią się na jarmarku, będą mieli możliwość zaszczepienia się jednodawkową szczepionką Johnson.
Chcemy, aby mieszkańcy w trakcie trwania jarmarku Świętego Bartłomieja mogli skorzystać ponownie z oferty szczepień w ramach mobilnego punktu szczepień, aby było łatwiej, wygodniej, że tak powiem bardziej intymnie. Skorzystamy z gościnności Urzędu Miejskiego. My jako organizatorzy tego punktu będziemy przyjmować naszych mieszkańców właśnie tutaj w głównym wejściu do budynku. Tam będą stanowiska do, do możliwości zaszczepienia się jednodawkową szczepionką Johnsona. Zapraszamy serdecznie między ósmą a trzynastą w sobotę i w niedzielę. Jest to naprawdę taka dobra okazja do tego, aby w, polepszyć współczynnik zaszczepialności w naszej, w naszej okolicy.
Jarmark Świętego Bartłomieja jest miejscem, gdzie można co roku odpocząć od masowej produkcji i sieciowych produktów.
Zapraszam serdecznie na czternasty już jarmark Świętego Bartłomieja w Koninie e, w dniach dwudziestego do dwudziestego drugiego sierpnia. E, Więcej informacji na stronie jarmark kropka konin kropka p l.
Na czas jarmarku ruch na Placu Wolności oraz dojazdowych ulicach zostanie zamknięty.